Czekaj, dziecko. Obniżyliśmy tutaj to, będzie lepiej łupało chyba teraz. Patrz tam też. Patrz też tam. Dawaj. Teraz lepiej, nie? Teraz lepiej.
Dobra, okej.
I tak to wygląda, taka zabawa. Łupanko. No i jest pierwszy problem. Siła hydrauliki wygięła. Trzeba prostować. Trzeba jakiś upgrade zrobić. O, ciepieru. Chcieliśmy to wyprostować. Tam palnikiem grzaliśmy, ale dupa z tego wygięło. Odcięliśmy, dorabiamy takie samo. Dospawamy tutaj wszystko, wzmocnienia damy i będzie hulało. Dorobię, nowa szyna dorobiona, otwory rozwiercone. Teraz będziemy dospawowywać. Jest spawanko. Wszystko ciężkie. Roboty od groma. Po prostu masakra, jednym słowem.
Będzie.
Tak dorobione. I będzie spawane.
Artystycznie?
Będzie dobrze. W porównaniu stare. Co się stało?
Jak mam to nagrać? No wygięło całe. Niemiłosiernie. Hydraulika. Siła przepotężna. Tak, już mam tutaj pospawane. Teraz będziemy tutaj spawać takie wzmocnienia. Hmm. Tak to wygląda przetop. Zacinamy blaszkę, tniemy. Więc tak, druga wstawka jest wspawana. I teraz tutaj przyjdą takie trójkąty, żeby nie wyginało nam to na boki, nie? Zobaczymy. Ale to już nie dzisiaj. To już kolejny dzionek. Jestem przelotem. Przy tym mi nie było. Mój ojciec tutaj pospawał. Czyli jak mówiłem, tutaj wzmocnienie. Tutaj takie blachy. Tutaj kolejna jakby tregra, żeby to wszystko wzmocniła, obspawać. Oczywiście to będzie odwrócone i tak dalej, bo jeszcze tam trzeba zamontować ten właśnie tutaj, no ten klin tutaj na końcu. No i teraz powinno to wszystko wytrzymać, nie? Już konkretnie teraz wzmocnienia wszystko tutaj zobaczymy. Ale życie pokaże. Życie pokaże. A tak wygląda wersja ostateczna pracy.